Czy szare oczko w kiełbasie powinniśmy traktować tak samo jak szare oczko w wędzonkach typu szynka schab? Jerzy, i tak i nie. Ponieważ szare oczko w szynce powstaje w wyniku złego peklowania, długiego złego peklowania, na przykład czternastodniowego złego peklowania, podczas którego to już procesy gnilne w środku w szynce mogły się rozpocząć, bo czternaście dni się peklowało. Kiełbasy pekluje się krótko. dwadzieścia cztery godziny, może ktoś peklował czterdzieści osiem godzin, to jest dalej krótko. Jeśli ktoś zrobił kiełbasę na samej soli, prawdopodobnie przepis właśnie o tym był, że w ogóle bez peklosoli, na samej soli, jeśli zrobisz szybko kiełbasę, czyli tam nie ma w ogóle peklowania, posolisz tą kiełbasę, zrobisz ją, e, w środku masz wtedy szare oczko, wiadomo, brązowe może być odwędzanie na zewnątrz, czerwony, ładny kolor mięsa, a w środku będzie szare. Jest to kiełbasa w porządku, ale jest to kiełbasa krótkotrwała. Należy tą kiełbasę traktować dokładnie tak jak kiełbasę białą. Kiełbasa biała składa się w całości z szarego oczka po prostu, prawda? Bo nie jest wędzona, nie ma obwódki ładnej, kolorowej, tylko cała jest szara. Cała jest szarym oczkiem i jest z nią wszystko w porządku, z tym, że jest krótkotrwała, maksymalnie czterdzieści osiem godzin po spożyciu. No chyba, że zrobisz kiełbasę tak jak kiedyś bywało. Czyli, że robisz kiełbasę i po dwóch, trzech tygodniach możesz tą kiełbasą gwoździe wbijać, tak? Czyli, że jeśli zrobisz kiełbasę i bardzo szybko ją podsuszysz, ale naprawdę bardzo szybko, czyli przewiewne miejsce, suche miejsce, czyli wygonisz wilgoć, to ta kiełbasa może być długotrwała. Yy, ale jest to pewnego rodzaju ryzyko. Tam się może coś rozwinąć w tym czasie podsuszania tej kiełbasy. Bardzo szybkiego podsuszania, jeszcze raz podkreślam, bo tu chodzi o to, żeby wtedy jedną, z, jeden z czynników potrzebnych bakteriom szybko wyeliminować, tak? W tym przypadku wilgoci się pozbawiamy, która to jest im potrzebna do rozwoju. Ja nie robię kiełbasy z szarym oczkiem, no bo to wiadomo, jest po prostu już kiełbasa wędzona, tam jest ciepło, bez soli, bez peklosoli, znaczy się tam nie ma zabezpieczenia, nie robię tych kiełbas w ogóle.